Nad ogromną betonową wsią zwolna gaśnie słoneczna żarówka pod ogromną betonową wieś. Krótkim krokiem podchodzi żarówka, już z ogonków wycofały się. Frasobliwe kolejek Madonny do kapliczek powracają gdzie. Telewizor z prognozą pogody, szklana pogoda, szyby niebieskie. Od telewizoru szklana pogoda, szklanka naciąga. Bez humoru szklana pogoda. Rygle zamki zabezpieczą drzwi. Szklany Judasz gości skontroluje, noc nie straszna, kiedy krótkie trzy. A na złodzieja bracie narychtujesz, windy szumią, śpiewankę do snu. Sąsiad pacierz klepie na kolanach, może jeszcze raz się uda znów przetrwać noc i dociągać do rana. Szklana pogoda, szyby niebieskie. Od telewizoru szklana pogoda, szklanka naciąga. Bez humoru szklana pogoda. Szklana pogoda, szyby niebieskie. Od telewizoru szklana pogoda, szklanka naciąga. Bez humoru szklana pogoda.